Jesteście przesłodcy. Te osoby, które mi piszą, że codziennie rano wstają po to, oto od razu pierwsze co robią, to wchodzą na mojego Insta zobaczyć, czy urodziłam spokojnie. Jeszcze nie, jeszcze, jeszcze jestem w terminie, ale nie takim stuprocentowym terminie, więc spokojnie, to jeszcze nie teraz. Mm, ale bardzo miło. E, dzisiaj aktualnie przyjechałam e, jeszcze przywieźć auto na przegląd, e, bo to już ten czas. E, miałam wstać na grupę krwi e, jeszcze, którą potrzebuję do szpitala, taki potwierdzony wynik i zaspałam. Także powiem wam tak, sen teraz to jest moje, mój przyjaciel po prostu, któremu się poddaję sto procent, bo, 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 bo naprawdę go potrzebuję. Wow. Serio jestem pod wrażeniem. A sny to już w ogóle nawet wam nie będę dzisiaj opowiadała, bo na przykład dzisiaj mi się śniło, że e, kot skakał w kurtce Gucci w, w zlewie w klasie, w której byłam na lekcji.